Hej, gram i gadam, witam was bardzo serdecznie ludziska, z tej strony Solak, witam was w kolejnym poradniku serii Call of Duty Black Ops dwa Zombie na mapie Origins. Oh yeah. Dzisiaj miał być inny poradnik, bo miał być o ulepszeniu wszystkich kosturów, czyli zdobycie achievementu Arcymag. Stwierdziłem, że jeszcze przed tym muszę bardzo, ale to bardzo ważny poradnik wam wysłać, ponieważ jest to jeden z kroków do Full Easter Egga, a dzisiaj dowiecie się, jak zbudować, a raczej jak zdobyć G-Strike. Lecimy. Zacznijmy może od tego, czym jest G-Strike. Jest to po prostu cudowna broń występująca na mapie Origins. Mówi się o tej broni również, że jest lepszą wersją małpki z talerzami, dlatego też taki tytuł dałem, ponieważ przyciąga i zabija zombie, sprowadzając nalot. Niestety tej broni można używać tylko w otwartej przestrzeni, w zamkniętych pomieszczeniach ona nie działa. Ok, przejdźmy sobie do pierwszego kroku, gdzie pokażę wam, co trzeba zrobić, by zdobyć właśnie tę cudowną broń. Więc pierwszym krokiem jest udanie się do Tank Station przy drugim generatorze i obok M P czterdzieści jest taki stolik, gdzie są kamienne tablice i jeden z tych kamieni trzeba podnieść. Przed drugim krokiem sugeruję wam zrobienie One Inch Punch, tudzież Thunder Fists. Jeśli nie wiecie, jak go zrobić, odsyłam was do czwartego poradnika, link pod koniec wideo, aczkolwiek nie jest to warunek konieczny. Da się to zrobić i bez Thunder Fistsów. Drugi krok polega na tym, by w kościele położyć kamienną tabliczkę w aspersorium, tak właśnie nazywa się naczynie ze świętą wodą, potwierdzone przez byłego ministranta, <laughs> i napełnienie tabliczki duszami zombie, zabijając ich atakiem wręcz. Może to być nóż na instakillu lub atak wręcz z ulepszonego kostura, a nawet atak tarczą i tak działa to. Gdy już zabijecie około dwudziestu zombie, usłyszycie taki dźwięk, a tabliczka zmieni barwę z brązowej na srebrną, a to znak, że możecie ją podnieść z powrotem. Trzeci krok polega na odniesieniu tabliczki w miejsce, gdzie je podnosiliśmy, czyli w Tank Station. Lecz tutaj bardzo istotna sprawa. Nie możecie naładowanej duszami zombie tabliczki ubrudzić błotem.
To znaczy, że nie możecie wpaść w żaden muł na mapie. Ja akurat tego nie nagrałem, ale jeśli ufajdacie tabliczkę, Samantha powie, że musicie zacząć od nowa. Więc wracacie się do kościoła, przytrzymujecie przycisk użycia na aspersorium, w ten sposób myjąc tabliczkę i udajecie się do Tank Station, pamiętając o tym, by przeskakiwać błoto. Najlepiej idźcie tą drogą co ja, jest najszybsza. Czwarty krok. Gdy już odłożycie tabliczkę na miejsce, ponownie musicie naładować je duszami zombie w ten sam sposób. A więc zabijacie atakiem wręcz około dwudziestu zombie do momentu, aż nie usłyszycie takiego dźwięku.
Not in the mood for this shit.
W tym momencie pojawił się G-Strike, który oczywiście podnosicie. Do tego kroku dobrze jest wziąć kogoś do pomocy, lecz kogoś, kto potrafi grać na mapie, bo Bullet ciągle się wywalał i tak naprawdę robiłem wszystko sam.
Looks like some kind of beacon.
Ale solo ten easter egg jest dość wymagający, dlatego warto go robić jak najwcześniej.
Question is, what for?
Gdy umrzecie całkowicie grając z kimś i pojawicie się w nowej rundzie, jest szansa przy odrobinie szczęścia na odzyskanie nalotu z tajemniczej skrzyni. I to by było na tyle, ludziska. Mam nadzieję, że niczego nie pominąłem, że wszystko było zrozumiałe i jeśli tak, to dajcie łapeczkę w górę, jeśli wam się spodobało, zasubskrybujcie mój kanał, jeśli tego nie robicie i zostawcie komentarz, by zostawić jakiś ślad po sobie. To by było na tyle, dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym wideo. Na razie.